Od razu do boku, chodź, w prawą stronę. Od razu w prawo. Od razu w prawo. Od razu lekko w prawo, Piku. I do siatki go spychaj. Lekko w prawo, Piku. Lekko w prawo, Piku. Idź lekko w prawo.
Twój boksik. Spokojnie, nic się nie dzieje. Spokojnie.
Ręka pod pachę musi być.
Tak, cały czas głowa na stole.
Ręka pod pachę lewa, Piku.
Tak, uzbieraj.
Tak, lewa pod pachę musi być.
No i dobra. Wychodzisz
I prostuj się.
Tak, tak. Tak.
Nie daj obalać.
Tak.
Za łatwo.
Nie daj, nie daj, Piku.
Dobrze, spokojnie, trzymasz to swoje.
Od siatki musisz się oderwać od niego. Nogę do ziemi, oderwij się od niego.
Swoje, swoje.
Obydwie nogi.
Odepchaj go od siebie, musisz.
Trzymasz dobrze, wiesz co robisz.
Szeroko na nogę, szeroko na nogach.
Podrywaj mu tą rękę. Druga noga też.
Nie podnoś tej prawej nogi, Piku, nie możesz.
Tylko druga noga do maty.
Odrywaj się śmiało, tu masz tylko cztery minuty.
Tak. Mocniej szarpnij, Robert, z pleców.
Wstawaj po siatce, wstawaj od razu, wstawaj, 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 wstawaj. Od razu na maksa zrywaj się.
Tak.
I góra, i góra, i góra, na raz.
Szarpnij mocniej, Robert, z pleców.
Pięknie.
Tak, super, i bijesz, bijesz, bijesz.
Odwracasz się do niego, do niego się odwracasz.
Lewa ręka pod pachę wchodzi tam, musisz oderwać tą rękę.
Jak nie czujesz się komfortowo, to się nie pompuj. Rób swoje.
Musisz się zerwać, Piku, od niego. Wiesz, jak tu jest czas.
Głowa na szczękę i pracuj sobie, nie pompuj się, tak.
On też się pompuje, po to się buduje.
I pracuj sobie, Robert.
Musisz, Piku, się zerwać od niego.
Pracuj sobie spokojnie, stąd nic nie wymyśli.
Drugą nogę postaw przy siatce też, szeroko, o tak, ale nie przy siatce. Przy siatce.
Tak.
Zrywaj się, Piku, nie podnoś tej prawej nogi, bo masz tylko jedną nogę na macie.
I tak masę, no właśnie.
Tak.
Oderwij się od niego!
Tak! Do niego, do niego. Pięknie.
Zerwij tą nogę do siebie, tak!
Robert, osiadł, tak.
Obkręcaj się w prawo teraz!
Do niego, do niego.
Piku, musisz się odkręcać na niego, musisz na niego wyjść.
Robiliśmy robotę ostatnio. Robiliśmy robotę ostatnio.
Musisz na niego wyjść, Piku, teraz.
Do niego, nie oddawaj pleców, do niego się skręcaj.
Jak nie możesz, popraw sobie, uderz żeberko. Tak.
Ogólnie nie można.
Musisz, Piku.
Odwracaj się do niego, tu nic się nie dzieje.
Dwie minuty, Piku, musisz na niego wyjść, jest połowa rundy, dawaj, zaznacz to. Zrywaj się, zrywaj się.
Pięknie, wychodzisz dalej.
Masz jedną wartość, Piku, wszystko.
Wychodzisz dalej, tak.
Rozumiesz to? Wszystko, cały czas praca teraz.
Wychodzisz dalej.
Cały czas praca na niego.
Pięknie. I za nogę i się pchasz. Bardzo ładnie.
Głowy do góry, głowy do góry.
Wychodzisz głową spod niego.
Odsuń się.
Dawaj po siatce, Robert, zaraz.
Odsuń.
Tak, musisz wyjść na niego i, i na niego kładź się, kładź się ciałem.
O tak, tak, teraz twój.
Nie będzie nic, na niego wychodź.
Trzymasz, trzymasz. I tu siusiorwatę.
Co to jest, Piku? Nie ma nic.
Siusiorwatę złap go z boku.
Na niego wchodzisz, nie ma nic na niego.
W prawo się skręcaj, Piku, zawsze w prawo.
Tak.
I trzymaj. Nie bij tylko w głowę.
Wychodzisz z tego.
Piku, wstajesz po siatce. Na maksa.
Wychodzisz z tego.
To jest tylko niecałe półtora minuty, wstajesz na maksa. Wstajesz na maksa, Piku. Półtorej minuty niecałe. Po siatce do tyłu.
Nie ma żadnej... Dawaj, dawaj, nos ma rozbity, nie ma żadnej kontroli. Wstajesz! Wstajesz!
Dawaj na niego, Robert, na niego uważaj.
Wstajesz! Wstajesz! Ręka pod pachę, wstajesz! Ręka pod pachę, wstajesz! Wysoko lewa ręka pod pachę!
Robert, nie rujesz tego, tak, stabilnie.
Została ci minuta, stabilnie musisz to przytrzymać.
Minuta, Piku, musisz zrywać i wstawać. Wszystko, wszystko w tą minutę ładujesz. Piku, wszystko w tą minutę.
Tak. Tak.
Czas się zatrzymał.
Stabilnie uderzaj te bicepsy, jak podnosisz tego pracy cały czas.
Nie no, chodzi, że...
Na niego wychodź, idź na niego.
No jak się nie nagrywa, to i tak
Tak, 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 wraca, puchnie, trzymaj. Tak.
Brawo.
Tam, poczekaj, chodź tu. Poczekaj, ja zaraz zawołam.
Super.
A muszę i tak otworzyć to.